W tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w małej wsi Gietrzwałd na Warmii wydarzyło się coś, co na zawsze zmieniło duchowy krajobraz Polski i pozostawiło niezatarte ślady w historii Kościoła katolickiego. Dwie młode dziewczynki, Paulina i Justyna, stały się świadkami niezwykłych objawień Matki Bożej, które trwały przez wiele miesięcy i przyciągnęły uwagę tysięcy ludzi z całego kraju. W tamtych czasach Polska była pod zaborami, a naród doświadczał licznych trudności, brak niepodległości, próby germanizacji, ograniczenia w praktykowaniu wiary. To w tym kontekście objawienia w Gietrzwałdzie stały się światłem nadziei, dowodem na to, że nawet w najtrudniejszych chwilach modlitwa, wiara i jedność mogą odmienić los całego narodu. Maryja ukazywała się w języku polskim, co miało ogromne znaczenie, ponieważ region był wówczas zdominowany przez niemiecką kulturę. Już samo użycie języka polskiego było przesłaniem, znakiem, że narodowa tożsamość i duchowość są nierozerwalnie związane. Przesłanie Matki Bożej skupiało się na nawoływaniu do modlitwy różańcowej, nawrócenia serc i życia w zgodzie z wartościami chrześcijańskimi. Maryja wzywała do duchowego przebudzenia całego narodu, podkreślając, że Polska przetrwa i będzie silna, jeśli jej mieszkańcy pozostaną wierni Bogu i będą pielęgnować wiarę w codziennym życiu. Objawienia z Gietrzwałdu ukazywały również potrzebę jedności narodowej. W czasach podziałów i represji narodowych Maryja przypominała, że tylko wspólna modlitwa, dobro i miłość do bliźniego mogą umocnić Polskę i pozwolić jej wyjść zwycięsko z trudnych doświadczeń. Świadkowie objawień mówili o licznych cudach, które towarzyszyły wydarzeniom, pojawiające się łzy na figurze Maryi, tajemnicze światła na niebie, nagłe uczucie pokoju i spokoju w sercach tych, którzy przybywali do wsi, aby zobaczyć wydarzenia na własne oczy. Ludzie podróżowali setki kilometrów, by być świadkami tych znaków, a atmosfera w Gietrzwałdzie była niezwykle poruszająca i pełna emocji. Każdy, kto uczestniczył w objawieniach, mówił o wewnętrznym poczuciu, że stoi wobec czegoś większego niż codzienność, wobec tajemnicy, która może odmienić życie nie tylko jednostki, ale całego narodu. Dzięki temu Gietrzwałd stał się miejscem pielgrzymek, a Kościół katolicki oficjalnie uznał objawienia, co w polskiej historii było rzadkością. Przesłanie Matki Bożej z Gietrzwałdu przetrwało pokolenia i wciąż inspiruje miliony Polaków. Wizje Maryi przewidywały, że Polska odegra ważną rolę duchową na świecie, stając się przykładem wytrwałości, odwagi i wierności wartościom chrześcijańskim. Objawienia pokazały, że modlitwa, pokuta i miłość do bliźniego mają moc zmieniania serc ludzi, wzmacniania narodu i prowadzenia go ku duchowemu odrodzeniu. Historia Gietrzwałdu uczy, że nawet w najciemniejszych czasach, gdy zagrożona jest wolność i tożsamość narodu, modlitwa i wiara są źródłem siły i nadziei.
To przesłanie pozostaje aktualne również dziś, w świecie pełnym niepewności, konfliktów i chaosu duchowego. Warto również zwrócić uwagę na symbolikę miejsc objawień. Wieś Gietrzwałd, otoczona lasami i polami, stała się przestrzenią, w której ludzie mogli poczuć bliskość Boga i Maryi. To miejsce pokazywało, że nawet zwykła polska wieś może stać się świadkiem wielkich duchowych wydarzeń, a obecność Maryi przypominała, że Bóg jest blisko tych, którzy wierzą, modlą się i szukają światła w codziennym życiu. Objawienia kładły nacisk na praktyczne życie wiarą, modlitwę, pokorę, dobroć i troskę o innych, pokazując, że duchowe odrodzenie kraju zaczyna się od każdego człowieka. Przesłanie Gietrzwałdu pokazuje również, jak ważna jest jedność narodowa oparta na wartościach moralnych i chrześcijańskich. Matka Boża w swoich wizjach wskazywała, że Polska będzie trwała i silna, jeśli ludzie będą razem, jeśli będą pielęgnować wiarę, szanować tradycje i troszczyć się o wspólne dobro. Historia objawień to także przypomnienie, że trudne czasy wymagają odwagi, wytrwałości i głębokiej wiary, a każda modlitwa, każdy akt dobra i miłości do bliźniego ma znaczenie nie tylko dla jednostki, ale także dla całego narodu. Dziś Gietrzwałd pozostaje symbolem nadziei i duchowego światła dla wszystkich Polaków. To miejsce, gdzie historia łączy się z wiarą, a przesłanie Maryi jest wciąż żywe i inspirujące. Objawienia przypominają, że Polska, mimo wszystkich trudności historycznych i współczesnych, ma w sobie duchową siłę, którą można wzmacniać przez modlitwę, pokorę, miłość i wierność wartościom chrześcijańskim. Dlatego warto pamiętać o tym miejscu, odwiedzać je w myślach i modlitwie oraz inspirować się przesłaniem Matki Bożej w codziennym życiu. Jeśli chcesz odkrywać kolejne niezwykłe historie, przepowiednie i objawienia z Polski oraz dowiedzieć się, jak duchowe przesłania kształtowały historię naszego narodu, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia,